Co radca podatkowy, to inna opinia.
Zachęcam do rozliczania się z podatków.
MiCA to nie jest wszystko.
TFR i właśnie dyrektywa DAC8, które
A jak to będzie wyglądało w przypadku takich bitomatów?
też będą objęte tą regulacją.
Kolejny gość na naszej bitomatowej ściance, Marcin Michna, radca prawny, doradca podatkowy, a przy okazji również współtwórca aplikacji Pay Coin Tax. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się, żeby dzisiaj porozmawiać o zmianach, jakie zachodzą na rynku europejskim pod kątem regulacji rynku kryptowalut, no bo dzieje się bardzo dużo. Najwięcej narracji jest oczywiście odnośnie MiCI. Ale MiCA to nie jest wszystko. Jest jeszcze bardzo dużo różnych ustawodawstw, które wprowadzają kluczowe zmiany, przede wszystkim dla klientów z branży kryptowalut. I chciałbym cię właśnie zapytać, o czym najmniej się mówi, a co jest najbardziej istotne?
Rzeczywiście MiCA to jest taki akt prawny, który jest głównie kierowany do dostawców usług, czyli giełd, kantorów. On dotyka klientów, osób korzystających z kryptowalut tylko w sposób pośredni. Natomiast jest też kilka innych aktów, które również, pomimo że są kierowane do dostawców, to nawet w mocniejszy sposób niż sama MiCA będą dotykały użytkowników. Jakie to są akty? Mamy tą, już, oczywiście mamy MiCę, która już weszła w życie, ale mało się mówi o tym, że razem z MiCą wszedł drugi akt prawny, który nazywa się TFR, to jest tak zwany Travel Rule, czyli regulacja, która nakazuje dostawcom usług w zakresie kryptowalut na dzielenie się między sobą pewnymi informacjami. A żeby dzielić się tymi informacjami, to trzeba je też zebrać, bo nie mogę się podzielić informacją, której nie ma. I stąd na przykład ostatnio niektóre giełdy zaczęły wymagać dodatkowych informacji, na przykład w momencie, kiedy przesyłamy z naszego niehostowanego walleta środki na nasz portfel hostowany przez daną giełdę, no to giełda teraz musi nas zapytać, z czyjego to jest portfela, wymaga po prostu dodatkowych informacji. Więc to jest jedna z tych regulacji, czyli TFR. Mamy też takie regulacje, powiedzmy sobie, natury technicznej, które dla samych klientów może nie będą miały dużego znaczenia, tak jak DORA, więc je pozwolę sobie opuścić. Ale mamy też jeszcze regulację, która nie weszła w życie, ale która pojawi się już niedługo, czyli w 2026 roku. To będzie tak zwany DAC8, czyli kolejna dyrektywa dotycząca współdziałania, dotycząca informacji, współdziałania, dzielenia się informacjami podatkowymi przez różne podmioty. I ta dyrektywa wprowadzać będzie taki obowiązek na giełdy kryptowalut, czy szerzej dostawców, aby informacje o transakcjach swoich użytkowników były co roku raportowane przez te giełdy jakby z góry do Urzędu Skarbowego, czyli bez wezwania każda giełda za transakcję począwszy od 2026 roku będzie wysyłała taki raport podatkowy z informacjami o transakcjach użytkowników do właściwego organu podatkowego, czyli dla Polski do polskich urzędów skarbowych. I te urzędy będą w związku z tym miały taką informację o tych transakcjach bez nawet konieczności się o nie pytania. Więc ja myślę, że sama MiCA, pomimo że jest o niej najgłośniej, tak naprawdę nie dotknie tak mocno użytkowników jak TFR i właśnie dyrektywa DAC8, która zbliża się wielkimi krokami do nas.
Czy dobrze rozumiem, że to oznacza całkowite koniec anonimowości i opcji, żeby na przykład nie musieć, że tak powiem, przekazywać swoich wrażliwych danych finansowych? Oczywiście to chodzi mi o kryptowaluty właśnie fiskusowi, bo z tego to wynika, że po prostu oni już mają czarno na białym wszystko po prostu, co my zrobiliśmy.
W pewien sposób tak, bo na pewno te podmioty, które będą zobowiązane do wypełnienia obowiązków płynących z DAC8, no to tutaj, tak jak powiedziałeś, de facto koniec z anonimowością, ponieważ te dane będą przekazywane. Natomiast oczywiście pozostanie pewna grupa podmiotów, pewna grupa giełd, które nie będą w zakresie zastosowania DAC8. To są te podmioty, które nie będą posiadały licencji MiCA, więc dalej jakaś tam swoboda pozostanie. Głównie w tej chwili MiCA nie jest wymagana dla zdecentralizowanych giełd kryptowalut, ponieważ one w ogóle są wyłączone z zakresu zastosowania MiCA. Dodatkowo są giełdy, nawet ceksy, które mogą nie posiadać takiej licencji, o ile działają na tak zwanej zasadzie reverse solicitation. Tu chodzi o to, że jeżeli giełda jest usadowiona poza, ma swoją siedzibę poza granicami Unii Europejskiej i nie prowadzi w Unii aktywnego marketingu, to dalej może tych klientów z Unii obsługiwać i wtedy bez posiadania licencji. No i wtedy taka giełda nie będzie musiała oczywiście raportować tych informacji na gruncie dyrektywy DAC8.
A jak to będzie wyglądało w przypadku takich bitomatów na przykład?
No tutaj co do zasady też będą objęte tą regulacją. Oczywiście są pewne już coraz bardziej wyjątkowe transakcje, które giełda nie musi zebrać informacji o kliencie, więc z natury, jeżeli nie ma takich informacji, to nie będzie musiała ich raportować. Ale to, co już powiedziałem, ten TFR powoli zmusza nas do zbierania tych informacji o coraz większej liczbie transakcji, więc ta pula transakcji, które pozostaną poza obowiązkiem zbierania informacji o kliencie, będzie się zmniejszała, no i można powiedzieć dążyła do zera z czasem. W związku z tym no, większość tych transakcji niestety będzie też podlegała raportowaniu na mocy dyrektywy DAC8.
No nie brzmi to niestety zachęcająco, jeżeli chodzi o przyszłe lata. W takim razie, czy jest jakaś w ogóle możliwość, no bo wspominałeś o zdecentralizowanych giełdach, no to jest jakby racjonalne, że one nie będą objęte tymi regulacjami, no bo jak samo coś jest zdecentralizowane, to nie wiadomo, gdzie jest osadzone.
O czym powinniśmy w takim razie pamiętać na ten rok 2025 i na przyszły, jeżeli nie chcemy mieć problemów z Urzędem Skarbowym i innymi organami nadzorczymi?
Na pewno najłatwiejszy sposób na uniknięcie wszystkich komplikacji i negatywnych potencjalnych kar i dla nas potencjalnych skutków negatywnych, no to jest oczywiście wypełnianie prawa i rozliczanie się ze swoich podatków. Jeżeli będziemy się rozliczać z podatków, no to ryzyko, że zostanie na nas założona jakaś sankcja, jest niskie, no bo wtedy jedynie możemy zostać ukarani, jeżeli popełnimy jakiś błąd i nie uda nam się wykazać, że on był nieintencjonalny. Więc po prostu zachęcam do rozliczania się z podatków. I tutaj, co jest istotne, rozliczenie się z podatków, nie powinniśmy o nim myśleć tylko wtedy, jak dokonujemy transakcji sprzedaży, czyli powstaje nam przychód. Warto już raportować również wszystkie transakcje zakupu kryptowalut, ponieważ po pierwsze tak mówi prawo, a po drugie zaraportowanie zakupów kryptowalut pozwala nam na rozpoznanie kosztów w przyszłości, kiedy będziemy sprzedawać i pomniejszenie naszego podatku. Więc nawet jeżeli nie sprzedajemy kryptowalut, tylko kupujemy, to cały czas warto składać deklaracje podatkowe i po prostu się z tego rozliczać.
Jeszcze na koniec zapytam o jedną rzecz, która budzi bardzo duże wątpliwości, bo zauważyłem, że co radca podatkowy, to inna opinia. Chodzi mi o stablecoiny, bo jak wychodzimy do fiatów, to oczywiście powstaje obowiązek podatkowy, ale czy jeżeli załóżmy sprzedaję bitcoina przechodzę do Tethera, czy również wtedy już powinienem to traktować jako sprzedaż krypto?
To jest kwestia niestety wątpliwa i nie udzielę jednoznacznej odpowiedzi. Mogę wyjaśnić kontekst, skąd się wzięła ta wątpliwość. Otóż MiCA wprowadziła taką regulację, że tokeny będące pieniądzem, czyli takie, które mają na celu utrzymywanie stałej wartości do walut tradycyjnych, no, czyli tak jak trochę rozumiemy stablecoiny, to one są na gruncie MiCA traktowane jako pieniądz elektroniczny. A więc jeżeli są pieniądzem elektronicznym, no to logiczne nie są tokenami, tylko są formą pieniądza, czyli fiatami, więc przejście z nich do stablecoinów powinno być opodatkowane. Natomiast to wynika z MiCI, czyli aktu prawa unijnego, który obowiązuje w Polsce i we wszystkich krajach Unii od 30 czerwca 2024 roku. Tutaj nie ma znaczenia to, że Polska nie implementowała odpowiedniej ustawy wdrażającej. Natomiast to na pewno nie był zamiar polskiego ustawodawcy. Polski ustawodawca trochę posłużył się w definicji, kiedy powstaje obowiązek podatkowy, posłużył się definicją pieniądza elektronicznego, która swoje źródło ma w prawie Unii. Więc teraz powstaje pytanie, czy przypadkowe zmiana tej definicji w prawie Unii wpływa na polskie rozliczenie podatkowe. Z jednej strony prawo jest prawem, jakby logicznie interpretując, jeżeli jest to pieniądz elektroniczny, nie powinien być kryptowalutą, fiatem, powinno być to opodatkowane. Z drugiej strony nie było tu na pewno intencji polskiego ustawodawcy, żeby tak zrobić, więc nie wiem, jak podejdą do tego ostatecznie urzędy skarbowe. Niestety nie ma na ten temat interpretacji też, urzędy skarbowe nie chcą ich wydawać, organy skarbowe nie chcą ich wydawać, więc mamy taką niepewność i niestety jeszcze chwilę poczekamy, aż pojawią się jakieś decyzje, wyroki, żeby tą jasność uzyskać. Na ten moment mogę powiedzieć, że rzeczywiście taka wątpliwość jest, natomiast ja i myślę, że większość osób nie jest w stanie na 100% powiedzieć, w którą stronę ta wykładnia pójdzie.
Pozostaje nam w takim razie czekać, aż się nasi politycy i regulatorzy określą. Marcin, bardzo Ci dziękuję za wpadnięcie do nas na naszą bitomatową ściankę. Panie i panowie, moim gościem specjalnym był Marcin Michna, czyli no oczywiście radca prawny i doradca podatkowy, ale też i właśnie wspomnijmy, że współtwórca projektu Pay Coin Tax, czyli aplikacji do rozliczania podatków z kryptowalut. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.